Film nie jest poradnikiem, jak wykonać dany challenge, lecz tylko luźnym spostrzeżeniem, jak to wyglądało w moim przypadku.
Zaczynamy!
Całą przygodę z wyzwaniem zacząłem od zbierania informacji, ale okazało się, że
ile ludzi, tyle opinii na temat, jak robić te pompki.
Więc postanowiłem, że pierdolę ten internet i po prostu zacznę je robić.
No ale tu się pojawił mały problem. Moje ciało nie było w żadnym stopniu przygotowane na tak nagły wysiłek. No bo wiecie, jak nigdy nie ćwiczyłeś tak naprawdę na siłowni, a jedyne twoje zajęcia sportowe to były w szkole, a po tym czasie ruch zanikł, no to nie dziwmy się, że ciało powiedziało, no co to pierdalasz.
No i przybyło mi 20 kilo, więc co skutkowało, że moje pierwsze
30 pompek dla mnie było ciężkich. Nie potrafiłem zrobić naraz 30 pompek, uwierzcie mi. To jest dla mnie to też teraz jest, co to jest 30 pompek, ale wcześniej jak zaczynałem, 30 pompek dla mnie
wydawało się bardzo dużo, więc moje nastawienie do tego challenge'u radykalnie zmalało. Ale najgorsze czekało mnie jutro, bo niestety
po pierwszych 100 pompkach na drugi dzień ruszać się nie mogłem. Musiałem poczekać 2 dni, 2 dni, żeby móc cokolwiek dalej ćwiczyć. No i po tych 2 dniach już te pompki szły
coraz lepiej, a same zakwasy już prawie się nie pojawiały, bo mięśnie się przyzwyczajały do wysiłku. Lecz po tygodniu ćwiczeń napotkałem kolejny problem, a mianowicie...
Bo nie oszukujmy się, po pracy człowiek jest zmęczony, a tu jeszcze w głowie takie coś, muszę zrobić te 100 pompek. I takie myśli nachodzą, potrzebne mi jest to, po co ja w ogóle to robię i tak dalej. No i dla mnie, dla mojego mózgu, chciało się bardziej zostać w łóżeczku i oglądać filmy, niż wstać i ćwiczyć, ale jednak to nie na tym polega challenge, więc trzeba było się zmotywować i ruszyć dupę przed to. Efektów nie widziałem przez najbliższe chyba 2 tygodnie, serio, nie widziałem żadnych efektów, bo myślałem, k***a, co oni pierdolą, ty, na internecie, wiecie, wszyscy oni tacy zajebiści ciałka mają na tych miniaturkach, oczywiście to k***a clickbait był, ja też zajebię. A jak? Przez te 14 dni zrobiłem 1400 pompek i uwierzcie mi, że no nie było efektów, no myślę, k***a, co? Gdzie te efekty? Gdzie ta klatka piersiowa taka rozbudowana? Wszystko, gdzie to jest? I nie było. I to była pierwsza taka moja demotywacja. Zniechęciłem się przez to, że przez te 2 tygodnie nie było żadnych totalnie efektów widać. I nawet pewnymi momentami nie miałem siły robić pompek, nie chciało mi się, więc pomyślałem, że to k***a chyba na mnie nie działa. Ale na szczęście nie poddałem się i przez te kolejne 2 tygodnie już efekty zaczęło widać, ale to nie takie, jak się spodziewałem i na przykład nie na takie, jak się nastawiłem. Myślałem, że ja, jak nie mając nigdy rozbudowanej żadnej klatki piersiowej, w żadnym chyba stopniu, tak mi się wydaje, albo przynajmniej na poziomie 0, 1, wiecie, jakiś tam może zarys był. Myślałem, że ten efekt będzie o wiele większy, wiele bardziej widoczny. Nie wiem, może to zależy od genetyki, u mnie to jakoś nie zadziałało. Po 2 tygodniach jakby to wszystko tak się odblokowało. Zobaczyłem już taki jakby lekki zarys klatki piersiowej i to dało mi takiego kopa, że kurde, to rzeczywiście działa. I robimy to dalej. I tak mijały dzień za dniem. Po tych 2 tygodniach też się trochę zatrzymałem.
I zobaczyłem, czy zmieniają ludzie technikę. No i się okazało, że zmieniają na pompki diamentowe, czy po prostu jakoś sobie podwyższają nogi. No i niestety, ale ja jakoś chyba nie chciałem tego robić, bo czułem, że chyba jestem za bardzo nowicjusz w tej dziedzinie. Nie, po prostu ja nie ćwiczyłem w żadnym stopniu, jak mówiłem. No i bałem się też w sumie, że to jakoś wpłynie negatywnie na końcowy wynik i byłem w błędzie, bo to by bardziej chyba polepszyło mój wynik końcowy niż bardziej wpłynęło negatywnie, ale wcześniej tak myślałem.
Więc ostatnie 2 tygodnie ćwiczyłem tak samo jak na początku, czyli klasycznymi męskimi pompkami. I sorry za audio w tych dwóch nagraniach, ale nie podpiąłem do końca mikrofonu i audio zebrało się prosto z kamery. A co do samych plusów i minusów, jakie zaobserwowałem u siebie, to...
Po pierwsze, wytrzymałość. Potrafiłem już spokojnie robić 30 pompek, nawet i więcej. Mój rekord to było 55 z rzędu, także po miesiącu czasu mi się wydaje, że nawet spoko. Drugie, to jest samodyscyplina, po prostu musisz sam siebie zmusić, nikt ci nie będzie stał nad głową i mówił dawaj rób, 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 tylko sam siebie musisz się zmusić i jakby sprawdzać swój charakter, swoje postanowienia. Dobry to jest sprawdzian dla niego, więc dla mnie to było na plus. 3. Samopoczucie, bo jednak jak robiłem te ćwiczenia w dzień w dzień, nie siedziałem na dupie, nie marnowałem jakby tego czasu i tylko jakoś spędzałem go aktywnie na tych nawet 100 pompkach, jednak czułem się lepiej. Jednak dzień był o wiele lepszy, mój organizm się czuł lepiej, byłem jakby bardziej wypoczęty i bardziej rześki. Ja zaobserwowałem minusy u siebie takie, że po 2 tygodniach codziennych ćwiczeń 100 pompek zaczął mnie boleć bark i nie wiem, czy to od po prostu złej techniki, czy od nadwyrężenia po prostu mięśni, bo wcześniej nic nie ćwiczyła, raptem dostały 100 pompek dziennie walone, więc nie wiem w sumie od czego. Przerwałem pompki, to znaczy zakończyłem challenge i po 2 tygodniach, jak wróciłem do tygodniowych pompek, nic nie odczuwałem już, także musiałem jakoś nadwyrężyć. Drugim minusem jest to, że no niestety, ale nadwyrężasz mięśnie. Czułem, że mięśnie chcą odpocząć, ale jednak challenge daje, że to 100 pompek jest, nie? Więc no mięśnie wołały czasami, że jednak chcą ten 1-2 dni odstępu, ale to nie to, że były zakwasy, tylko po prostu czułem jakby taki wewnętrznie, że jednak chciały taki jeden dzień o odpoczynku na te mięśnie. Moja przemiana chyba jakoś nie była zbyt spektakularna. Kurwa.
Spektakularna.
Właśnie taka.
A dlaczego tak mówię? Bo minęło 31 dni, a w nich zrobiłem 3100 pompek. I z tego wyglądu po tych 31 dniach osiągnąłem właśnie taki. Czy ten efekt mnie zadowala? No po części tak, ale spodziewałem się lepszego rezultatu po tym czasie. Ale i tak jestem zadowolony, bo podjąłem się tego wyzwania i dzięki niemu poprawiłem swoją siłę i jak wcześniej robiłem ledwo 30 pompek, tak teraz bez problemu zrobię ich 50.
Mam nadzieję, że też ten film wam się podobał. Jeśli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę. Także zostaw łapkę, zasubskrybuj. A